Siemanko, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku mojej nowej serii, której wiem, że nie mogliście się doczekać. Na początku myślałem, żeby ją zrobić trochę wcześniej, jakieś pewnie pół roku temu. Pewnie widzieliście taki film zapowiadający nową serię FIFA na Orliku, bla bla bla. Później zrezygnowałem i pisaliście komentarze, jak zacząłem wrzucać normalne materiały z Orlika, kiedy FIFA na Orliku, fajnie, że wrzucasz coś z Orlika, ale no zrób tą FIFA na Orliku, chętnie takie coś obejrzymy. Także pojawiało się takich komentarzy naprawdę sporo, więc stwierdziłem, że okej, trzeba słuchać widzów i trzeba zrobić FIFA na Orliku, więc właśnie dzisiaj już nie będzie wstępów. Lecimy z pierwszym odcinkiem, a teraz wytłumaczę wam zasady. W każdym z odcinków będą rozgrywane dwa spotkania i pojawią się dwa challenge na Orliku. Jak będę budował skład i o co będzie w tym wszystkim chodziło? Zaczynam od składu brązowego, nieświecącego składu z Premier League, bo ta edycja, czyli pierwszy sezon FIFA na Orliku, będzie dotyczył właśnie Premier League. Także czy będą kolejne, to zależy tylko i wyłącznie od was, czy będziecie chcieli to oglądać, czy jednak nie. I teraz wam wytłumaczę zasady, jak to wszystko się będzie upgrade'owało, bo też właśnie chcieliście serię taką podobną do Obsesji Doskonałości, więc stwierdziłem, że to połączę i będą upgrade'y od brązowych nieświecących aż po informy i jak to wszystko się upgrade'uje. W każdym wyzwaniu, które będę robił na Orliku, mam pięć prób. Jeśli zrobię coś idealnie, czyli pięć na pięć, wyjdzie mi perfekcyjnie, żadnego błędu nie popełnię, to mam kartę Inform. Jeśli zrobię coś cztery na pięć, wtedy mam kartę złotą świecącą. Oczywiście mówię cały czas o kartach z Premier League. Jeśli będę miał trzy na pięć, to jest karta złota nieświecąca, dwa na pięć to jest karta srebrna świecąca, jeden na pięć to jest karta srebrna nieświecąca. No jak mi wyjdzie zero na pięć, to niestety będę musiał zadowolić się tylko i wyłącznie brązową kartą świecącą. I tak to wygląda, jeśli chodzi o wyzwania z Orlika. Natomiast za każde wygranie spotka- za każde wygrane spotkanie będę mógł sobie ulepszyć zawodnika o jeden kolor, także żeby też te mecze były o coś, a nie tylko po prostu żeby sobie grać. I kiedy się zakończy seria? Kiedy będę miał cały skład informów z Premier League. Tutaj formacja będzie dowolna, będziemy to zmieniać, będziemy się bawić tymi składami i mam nadzieję, że wam się podoba. Tymczasem pora na pierwsze spotkanie, a po nim oczywiście wyzwanie numer jeden, później kolejny mecz i wyzwanie numer dwa. Zobaczymy, na czym dzisiaj to wszystko się zakończy. Mam nadzieję, że się cieszycie. Jeśli tak, rozwalcie system, jeśli chodzi o łapki w górę. No jeśli chcecie być na bieżąco z tą serią, zostawcie subskrypcję pod spodem. A ja idę szukać mojego pierwszego przeciwnika, ale zanim to nastąpi, pokażę wam jeszcze mój skład. Tak to wygląda wszystko, jeśli chodzi o mój skład brązowych kart nieświecących właśnie z Premier League, bo od nich zaczynamy. Mamy tutaj kilku fajnych zawodników, takich <laughs> fajnych jak na brązowych w sumie. Szczególnie tutaj podobała mi się jedna karta i to był ten pan. siedemdziesiąt osiem tempo, naprawdę fajne work rate'y, zobaczymy, jak się będzie spisywał. Spróbuję na, na razie formacją cztery trzy jeden dwa i lecimy z pierwszym meczem. Zobaczmy, jaki skład ma mój pierwszy rywal. pięć dwa jeden dwa formacja i mamy tutaj Huntera. Ha, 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 bardzo śmieszny, też kiedyś miałem Huntera. Tylko pech chciał, że go już nie mam.
Piękne podanie, tylko czy ja to wykończę? Niestety pierwszy strzał na bramkę w tej serii niecelny. To znaczy strzał celny, tylko bramki nie było, źle powiedziałem, bo, bo to był strzał celny. O, jak tu pięteczką zagrał, patrzcie, jacy oni są, kurczę, wyskilowani. Ale piękny kontratak, tylko teraz... Oj, czy był rzut karny? Sędzia, nie, jednak nie podyktował jedenastki. Szkoda, myślałem właśnie, że będzie karniaczek i szansa na pierwszą bramkę. Oj, to, to musi być bramka, <laughs> ale huknąłeś, Green. Naprawdę potężny strzał. No, może teraz? Strzel to jeszcze? No i znowu bramkarz. Jak mu broni genialnie, to nie ma pytań. O, o, jest problem. Rozegrałem na krótko bramkarzem. Byle teraz nie stracić piłki. Teraz pytanie tylko, jak to rozegrać, żeby strzelić? No patrzcie, w ostatniej chwili mi zawsze zabiera piłkę albo broni jego bramkarz. I czterdziesta minuta, nadal zero do zera. Strzel to, strzel to teraz mocno po krótkim. No nie wierzę w to. Strzelam i strzelam i strzelam i nic. I mój przeciwnik w końcu strzelił. czterdziesta piąta minuta, jedna z nielicznych jego akcji. Do, zobaczcie, takie wybicie w sumie też na wślizgu, ale... A, boli, no dokładnie boli. No może teraz, zobaczmy. Sam na sam i broni znowu ten bramkarz. No nie potrafię go pokonać w tym meczu. piętnaście minut do końca tego spotkania. Nie potrafię strzelić mu bramki. No za nic w świecie po prostu. Nic mi nie wchodzi. Może teraz w końcu. Słupek! <laughs> No nie. Patrzcie, już grałem full ofensywa. Boli wychodzi sam na sam. Zepsuje to czy nie? No przelobował mnie jeszcze zero do dwóch. Co za mecz! I koniec, koniec tego pierwszego spotkania w tej serii. Nie zaczyna się to dobrze, niestety. Przegrywam pierwszy mecz zero do dwóch. Boli strzela mi dwie bramki. Nie wiem, kto to jest ten Boli, ale no boli mnie ta porażka to na pewno. Jak to wyglądało w ogóle po tym pierwszym meczu? Zobaczmy. Tyle niewykorzystanych sytuacji. Ten bramkarz po prostu bronił co chciał. No i później w końcówce musiałem się już ym, bardziej odkryć niestety. No i naraziłem się na kontratak i mamy zero do dwóch. W takim razie przed nami pierwsze wyzwanie w tej serii już na Orliku. Zobaczymy, jak mi pójdzie i czy uda mi się kogoś dorzucić do tego składu. Tym razem coś trudniejszego. Mamy tutaj pięć piłek ustawionych, mamy pięć różnych odległości do bramki. Jest tutaj jedna, tamta była najbliżej, jedną mamy na połowie, a jeszcze dwie kolejne są na końcu tego orlika, czyli ostatnia piłka to będzie strzał z samego końca orlika i co trzeba zrobić? Muszę trafić po prostu do bramki, zobaczymy, ile piłek wejdzie. Nieważne, czy po koźle, czy nie, zaraz to się okaże. Najtrudniej będzie te dwie ostatnie przez całe boisko. Ta jest najłatwiejsza, tak na podpuchę tylko. Także to lajkowo.
Lajtowo. I znowu mi wieje, ej, to jest wszystko... Kurde. O, wejdzie, wejdzie! <laughs> Weszła! Dobra, jak ta wejdzie, to jest cztery na pięć wtedy, to jest naprawdę, naprawdę spoko. To jednej mi szkoda z połowy. Dobra, fokus. Wejdzie, wejdzie! Patrzcie. Chodźcie, żeby nie było, że, żeby nie było, że któraś nie wpadła, to wam pokażę. To są te trzy odsiadki, tu jest ta jedna. Goal Line Technology. Weszła. Weszła, wszystko widać.
Pierwszy wynik trzy na pięć, więc pora kupić jakiegoś złotego, nieświecącego się zawodnika. Także postanowiłem wymie-, wymienić tego Dana i w jego miejsce kupić sobie Afellaya. Myślę, że to jest naprawdę dobry wybór, tym bardziej, że Afellay ma cztery na cztery gwiazdki, jeśli chodzi o gwiazdki sztuczek i gwiazdki słabszej nogi, więc na pozycji środkowego pomocnika ofensywnego naprawdę może spisywać się bardzo, bardzo spoko. W takim razie mecz numer dwa przed nami. Zobaczmy, kogo my tutaj mamy. cztery cztery dwa formacja Red Cobra A K czterdzieści siedem, <laughs> jaka nazwa. <laughs> I znowu Hunter, znów Hunter, no ale miejmy nadzieję, że będzie troszkę więcej szczęścia, a w zasadzie będę bardziej skuteczny pod bramką mojego przeciwnika, bo w pierwszym meczu nic nie wychodziło tym składem. Zobaczymy, czy Afellay da aż takie wzmocnienie, jakiego oczekuję. Chyba że wyszedł mój przeciwnik, czy mi się wydaje. Kółeczko śmierci E A. Połączenie z twoim przeciwnikiem zostało utracone. Mhm. Kolejny przeciwnik znaleziony, trzy pięć dwa formacja, troszkę złotych kart tutaj mu się nazbierało. I znów mamy Huntera, tym razem z Chelsea i jest to S P O siedemdziesiąt pięć overall oczywiście. No cóż, wszystko zależy od tego, jak będzie grał mój przeciwnik. sto procent zgrania, także no ja też mam stówę oczywiście, tylko karty troszkę słabsze, ale zobaczymy. No oby się udało wygrać, to wtedy jeszcze jeden upgrade będzie.
Był spalony czy nie? Był spalony niestety, a byłaby pierwsza bramka. Ale nadal jest zero do zera, szósta minuta spotkania, dopiero początek, więc oby więcej takich sytuacji, tylko muszę uważać na spalone i będzie dobrze. A teraz błąd mojego przeciwnika, właśnie na to liczyłem i... No i nie trafiłem. No może Afelajowi się uda. Afellay do pustaka tutaj wysuń jeszcze do Greena. Green! What? Nie wierzę w to! No to już jest szczyt po prostu. Jak on tego... Jak? No nie, no i znowu od słupka, tym razem nie wierzę. Jak tym składem się gra po prostu, jeśli chodzi tym bardziej o atak, bo no mam sytuację, ale nie mogę tego wykończyć. Nie wiem, jakie oni mają po prostu wykończenia na tych kartach, ale nic, zupełnie nic nie wchodzi. Aj, Afellay, trzydziesta pierwsza minuta i nadal jeden do zera. Oj, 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 znowu ten błąd, muszę to zmienić sobie po tym meczu. Karny? Tak jest, Afellay faulowany, być może w końcu będzie pierwsza bramka w tej serii. No dobra, Afellay, Afellay, mocno w środek pod poprzeczkę, tak jest. jeden do jednego. I dwa do jednego. <laughs> Weźcie ten skład ode mnie. Pierwsza połowa za nami i muszę chyba jakoś, nie wiem, poszukać troszkę miejsca, żeby oddawać jakieś strzały z dystansu lub coś w tym stylu, bo no inaczej to widzicie, no nic tutaj nie można zrobić tymi gagatkami moimi. Afellay z dystansu! O i od razu dwa do dwóch, pięknie. Ajajaj, Afellay z dystansu. Szkoda i cały czas <laughs> zapominam o tym bramkarzu, nie, nie róbmy takich rzeczy. Halo panowie, bez, bez takich, bez takich numerów. Afellay, zamieszaj tutaj troszkę w polu karnym. Podaj i jeszcze, ajajaj, czy mój bramkarz już zdążył wrócić? Na szczęście tak. I mamy rzut wolny w okolicy mojego pola karnego. Wcale to nie jest takie fajne. Mam nadzieję, że tego nie trafi. Dobra, może jakaś szansa na kontrę. Tak, szansa na kontrę tym składem to raczej nie nastąpi, chociaż może. Spróbujmy to jakoś tak rozegrać. Pyk, pyk. I teraz dobre podanie, tylko się przepchnij, przepchnij się. No, Afellay, skończ to, tak jest! trzy do dwóch, Afellay, hat-trick. Po to go kupiłem, brakowało mi kogoś właśnie w ofensywie, kto potrafi po prostu uderzyć na bramkę. <laughs> Patrzcie, tak wam powiedziałem po pierwszej połowie, trzeba uderzać z dystansu. Ci bramkarze naprawdę nie są jeszcze na jakimś mega poziomie. No i Afellay strzela swoją, swoją czwartą bramkę już w tym meczu. Co najważniejsze, mam dwie bramki przewagi.
I mamy Rage Quit, także drugie spotkanie zakończyło się przed czasem regulaminowym, że tak powiem. No i zobaczmy jeszcze na podsumowanie tego spotkania, jak to wszystko wyglądało, jeśli chodzi o statystyki. Na pewno świetny mecz w wykonaniu Afellaya, szczególnie druga połowa. I to się potwierdza, jeśli chodzi o ocenę. dziesięć zero ocena Afellay, do tego cztery bramki strzelone, oczywiście bez asysty. Pora więc na drugie wyzwanie na Orliku. Zobaczymy, kogo ciekawego uda mi się dorzucić do tego składu. Być może nikogo, być może kogoś dobrego. Zaraz się okaże.
Wyzwanie numer dwa. Zobaczymy, ile poprzeczek wejdzie na pięć strzałów. Trzeba odmierzyć. Trzy do tyłu, jedna w lewo, palec w górę i patrz. Nie, tak nie. Jest jedna. Myślałem, że tam zostanie. Jest druga. Gdzie mi tu? To się nie liczy. Jest trzecia. Widzicie na ten palec, on wszystko wymierzy. Aj, aj, aj.
I tutaj muszę wam powiedzieć, od razu sprostować to wszystko, pomyliłem się na początku i zamiast zupgrade'ować sobie tutaj kogoś do złotej karty świecącej za cztery na pięć w pierwszym wyzwaniu, to pomyliłem po prostu kolejność i zrobiłem tak jakby to, co miałem zrobić za drugie wyzwanie, bo miałem to zapisane oczywiście na kartce, jak mi poszło na Orliku, więc tym razem kupuję złotego świecącego zawodnika, tak jak już trzeba. Także tutaj tylko była zamieniona kolejność, ale myślę, że to zrozumiecie. Zobaczmy, gdzie jest mój... O, jest! Yaya Touré, wrzucamy go tutaj na środek, taki troszkę wyższy, bardziej defensywny zawodnik i to jest mój upgrade, bo tak jak teraz to wszystko wygląda, to już się zgadza na pewno, tylko kolejność po prostu była inna, za co was przepraszam, mam nadzieję, że zrozumiecie. I Afellay oczywiście to jest upgrade za, jeszcze teraz sobie zobaczę, trzy na pięć i cztery na pięć, złota karta świecąca, Yaya Touré. Tak jak mówiłem na początku, kiedy tłumaczyłem zasady, za każdy wygrany mecz mogę ulepszyć sobie jednego zawodnika o jeden kolor wyżej karty, że tak powiem. Mamy zrobiony taki człon zespołu, jest Afellay, jest Yaya Touré, więc jako że zawsze upgrade'uję pierwszy napastników, później obrońców i później narzekam na tą obronę, to stwierdziłem, że zainwestujemy w bramkarza i zmieniam go oczywiście na bramkarza brązowego, ale tym razem brązowy świecący i to jest bramkarz Haugard sześćdziesiąt cztery overall. Także to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że cieszycie się, że w końcu udało się z tym wystartować. Jeśli tak, tak jak powiedziałem, rozwalcie system łapkami w górę. Trzymajcie się, do następnego, na razie i piona.
Umówmy się tak, ja trafiam w poprzeczkę, a ty zostawiasz suba.